Hej!
Cześć! Witamy Was serdecznie. Piękny różowy kolor.
Ja.
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Rodzinnej Online, Kącik Malucha. Skoro czerwiec, miesiąc wakacyjny, to dzisiaj robimy
Lody.
lody. Co prawda nie do jedzenia, ale słucham, będą różowe też. Ale będą cieszyły oko. Także yy, zaczynamy. Jak zawsze będziemy podawać Wam parę yy, alternatyw, czyli takich zamienników. Jeżeli czegoś nie macie, to my Wam w łatwy sposób podpowiemy.
Mega.
Ale tylko na wstępie chciałyśmy Wam przypomnieć, że cały czas trwa konkurs. Konkurs, który polega na tym, że pod naszymi filmikami wrzucacie zdjęcia, oczywiście pod dowolnym filmikiem, nie musicie szukać tego konkretnego. Wrzucacie zdjęcia, jak Wasze dzieciaczki, jak Wy dzieci wykonałyście e, zadanka przez nas polecane, bądź wasze, e, wasze propozycje zamienników na pewne nasze tutaj prace plastyczne, techniczne. Wrzucacie zdjęcia, e, jakie robicie, jakie zrobiliście, efektów końcowych. A my na koniec czerwca wybierzemy trzy, trzech zwycięzców, trzy zwycięskie rodziny, jeśli dzieci też jest więcej. Także myślę, że to jest fajny pomysł, aby zakończyć rok szkolny i przy okazji wygrać coś fajnego, bo oczywiście jest to konkurs z nagrodami. Także, tak jak mówię, zachęcamy, wrzucajcie w komentarze pod filmikami e, zdjęcia swoich wykorzystanych naszych tutaj e, propozycji. Oczywiście dowolnych, które tylko chcecie, mogą być to e, z kącika Malucha, mogą być to filmiki wykorzystane z roli głównej, bądź filmiki nawet Wielkanoc z jajem, czyli warsztaty z jajem wielkanocne nasze, które się odbyły przed świętami wielkanocnymi. Nie przedłużając, dzisiaj wykonujemy lody. Do wykonania lodów potrzebujecie kartkę, nie musi być taka kolorowa jak nasza, ale najlepiej, żeby ta kartka, która jest podstawą, do której będziemy wszystko przyklejać, była jednak kartką techniczną. Marysiu, nie otwieramy jeszcze brokatu, bo nie masz nawet tu kleju, tak?
Sztywno.
Była tak, jak Lilka mówi, kartką sztywną. Jeżeli nie posiadacie kartki sztywnej, a posiadacie na przykład blok rysunkowy, to na pewno posiadacie ten, ten tył, tą tekturkę. Ona też będzie super alternatywą, zawsze można ją obkleić, na przykład, nie wiem, macie wycinanki bądź miękką kartkę. Jeżeli skleicie parę miękkich kartek takich rysunkowych do siebie, to też wyjdzie kartka sztywniejsza. Możecie to przykleić na kartonie. Mm. Tak?
Tak.
Tak. Więc na pewno potrzebujecie kartkę, do której, która będzie naszą bazą, do której będziemy przyklejać naszego loda.
Barwniki.
Tak, potrzebujemy barwniki, ale zanim powiemy już o barwnikach, to jeszcze powiemy o podstawie loda. Oczywiście potrzebujemy wafelek do naszego loda. Fajnie, jeżeli byłaby to kartka, to już może być kartka rysunkowa. E, proszę, kochanie. E, w kolorze brązowym, kremowym, beżowym. Myślę, że żółty też rożek przejdzie, chociaż widziałyśmy już rożki w różnych kolorach, więc Co Wam tam w duszy gra.
Nawet są zielone rączki.
Tak, także potrzebujemy, słuchajcie, trójkąt równoramienny, który będzie naszym wafelkiem.
Mami.
Ja wycinam sobie na oko, złożyłam kartkę, więc z automatu mam dwa wafelki. Tutaj sobie tylko przytnę tą górę, żeby ona była faktycznie taka jak w wafelku.
Wow.
Taki wafelek, jeżeli chcecie, żeby bardziej wyglądał realnie jak wafelek, jak już sobie przykleicie na swojej tekturce, co ja zaraz uczynię, Liluś, wybierz sobie, kochanie, to ja wtedy będę mogła... Ty żółtą? Dobra, to ja wezmę w kropeczki. Przyklejamy sobie gdzieś w tym miejscu nasz wafelek do loda.
A jest, gdzie jest drugi?
Klej?
Nie.
Wafelek masz, kochanie, obok siebie. Dobra, przyklejamy nasz wafelek do karteczki.
Ja. Ja.
Kochanie, tobie już wycięłam, tu masz wafelek, proszę. A karteczkę sztywną sobie wybierz, którą chcesz.
E, to.
Tą, dobrze. Nasz wafelek jest przyklejony. Teraz, żeby go bardziej tutaj urealnić, spowodować, że będzie wyglądał jak wafelek od loda, narysuję na nim kratkę w poprzek, żeby bardziej go, jak widzicie, wzięłam czarny pisek, co prawda mam z nim, o, czarnym pisakiem, ale jeżeli będziecie mieli żółtą czy kremową kartkę, możecie to zrobić pisakiem brązowym.
To.
Marysiu, czy ty wysypałaś właśnie cały brokat? Mhm. Spójrzcie, mam nadzieję, że to będzie widać. Widać, to jest mój rożek, rożek jest gotowy. Teraz musimy wykonać gałki. Oczywiście nie jedną, bo lodów lubimy dużo, minimum trzy.
Trzy.
Naszymi gałkami będą dzisiaj waciki kosmetyczne. Jeżeli nie macie wacików kosmetycznych, możecie wyciąć sobie po prostu kółeczka odrysowane nawet od kubeczka bądź od taśmy z kartek, ale jeśli macie, albo nawet macie kwadratowe czy prostokątne waciki, to możecie z nich wyciąć kółeczko. My posiadamy okrągłe i nakleimy te nasze okrągłe waciki, na razie białe, w takiej formie na naszego rożka.
O.
Ok? Maryśku, zaszalałaś?
Dwa.
Dużo brokatu? Mhm. Szybciej będzie z tego zrobić slajma, wiesz? Rozlać klej i po prostu to zebrać. Albo rolką do ubrań. Przyklejamy nasze y, waciki. Oczywiście, jeśli chcecie przykleić tych wacików pięć i żeby ten lód był bardzo duży i macie miejsce tutaj na karteczce, to może być tych gałek nawet pięć, piętnaście, dwadzieścia nawet jeśli się zmieści, ale kto to zje.
Dziesięć.
Ja tutaj przyklejam moje waciki. Marysiu, czy ty chcesz robić też loda takiego?
Nie.
Nie chcesz. Mhm. Dobrze, przyklejam tutaj nasze waciki.
Mogę klej?
Tak, kochani, chociaż tu więcej było klei. Słuchajcie, to jest mój lód. Na razie lód jest śmietankowy, oczywiście taki może zostać. Ale mamy dla Was propozycję, jak zrobić kolorowego loda. Dlatego między innymi też fajnie było, żeby tą, e, tą kartką taką bazową była kartka sztywniejsza niż taka, e, wiecie, wątła, mięciutka. Potrzebujemy strzykawki, barwniki płynne albo właśnie zamienniki. Poczekaj, Marysiu, musisz chwilkę poczekać, wytłumaczę, dobrze? Powiem wszystkim dzieciom, co muszą zrobić. Mówiłyśmy już paręnaście razy, że jeżeli nie macie barwników takich z do, doktora Oetkera, które Wam pokażę tutaj, w pisaku, tak na przykład mamy żółty, to możecie w odrobinie wody, widzicie tutaj w kubeczku jest jedna trzecia szklanki, jedna trzecia kubeczka, rozrobić po prostu trochę farby.
Żółty.
Nakładacie dużą ilość farbki na pędzelek, wsadzacie do wody, mieszacie i macie barwnik. Nie wiem, czy tutaj będzie widać. Tutaj zrobiłam dziewczynkom niebieski, różowy i taki limonkowy, zielony.
Zielony. Mój ulubiony kolor.
Tak, tak robimy sobie barwniki. Zresztą myślałam właśnie przed chwilą, że w następnej roli głównej nagram filmik o barwnikach i powiem Wam, jakie są różne alternatywy, zamienniki, jak wykonać sobie barwniki domowe, jeśli właśnie nie posiadacie farbek albo takich barwników spożywczych. I teraz będziemy sobie te barwniki nakładać na te waciki. Wiadomo, waciki są bardzo chłonne, więc fajnie nam ten kolor się tak przedostanie przez niego. I my posiadamy, tak jak już wspomniałyśmy, strzykawki. Będziemy strzykawką nabierać sobie wodę i ładnie po tym waciku rozprowadzać. Ale jeżeli nie macie strzykawki, to może macie takie zakraplacze, tak, tak zwane pipetki, czyli zakraplacze do oczu,
Pipetki. I, M,
tutaj do pobierania. Więc tak, najłatwiej oczywiście jest to zrobić strzykawką, ponieważ sobie nakładamy i, yy, że tak powiem, dozujemy sobie poprzez przyciskanie yy, na nasz wacik.
M, I.
Też łatwo jest to zrobić pipetką, chociaż na pewno zajmie nam to troszkę dłużej czasu, bo dłużej tutaj ją, że tak powiem, zapełniamy. Ale jeżeli nie posiadacie takich rzeczy, to może być to po prostu zrobione łyżeczką, możecie sobie to nalewać delikatnie, oczywiście, żeby nie chlusnąć tym barwnikiem. Także strzykawka nie jest super konieczna, ale jeżeli na przykład rodzic wybierałby się do apteki, to jest to koszt dosłownie paru, paru groszy. Słucham Cię, kochanie. Klej? Tak? Proszę, tu miałeś przed sobą jeszcze. Także słuchajcie, ja Wam tutaj zademonstruję. Napełnię sobie, Lianko, mogę Cię już poprosić o kawałek papieru, żebym sobie zaraz wytarła, nie nachlapała na stół.
Słuchajcie, napełniłam sobie kolor niebieski. Postaram się to Wam tutaj w ładny sposób pokazać. I będę sobie na, będę sobie wyciągać, tak, ładnie nam wacik chłonie ten kolor niebieski.
Można nawet coś narysować.
I będę miała tak zwaną gałkę smerfową, tak?
Albo jeżeli się doda,
Wacik jest bardzo chłonny i tutaj, no jeszcze troszkę niedokładnie, zrobiłam sobie gałkę niebieską.
a jeżeli doda się dużo opaski, to może być guma balonowa.
To nam ładnie wyschnie. Tak. Teraz słuchajcie, Lianko, ty możesz sobie tutaj pracować w swoim tempie, kochanie. Teraz napełniam różowy. Niestety, jak widzicie, w tym momencie ucięło nam dźwięk. Ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi to Wam w wykonaniu przepysznych, smakowitych, najlepszych, kolorowych lodów z posypką. Właśnie na filmiku pokazuję Wam, jak nakładam kolor różowy, barwnik różowy na jedną z moich gałek. Teraz natomiast pewnie tłumaczę Marysi, jak ma obchodzić się z barwnikami, żebyśmy nie, sprząta- nie miały do sprzątania całego domu. Taki żarcik. A tak naprawdę, słuchajcie, jak już yy, niestety lody zamroziły nam dźwięk, to chciałyśmy po prostu dodać na końcu, że w momencie, gdy waciki Wam wyschną, które też mogą być pomalowane farbkami, zrobione barwnikami, tak jak widziałyście na, widzieliście na początku filmiku, możecie posypać, posmarować je klejem i dosypać do nich posypkę. Może być to brokat sypki, brokat taki gruboziarnisty, może być to posypka jadalna, może być, mogą być to karteczki pocięte w paseczki, bądź takie resztki z dziurkaczy okrągłe i przystroić Wasze lody, dorysować do nich bitą śmietanę, bądź też wyciąć ją z karteczek i w taki oto sposób mieć swoje przepyszne, wakacyjne lody. Oczywiście ilość gałek i kolory to jest totalna dowolność. Bardzo zachęcamy Was, tutaj oczywiście na końcu filmiku o tym mówiłam, ale jak już widzicie, głos nie powiela się z obrazem. Zachęcamy Was do tego, żebyście brali czynny udział w konkursie w naszej kulturalnej kwarantannie. Nasz konkurs polega, polega na tym, że wrzucacie pod naszymi filmikami zdjęcia wykonanych Waszych prac. Rodzice wrzucają zdjęcia swoich dzieci, oczywiście może to, by, może to być więcej zdjęć. Zdjęcia nie muszą być wrzucane pod filmiki, które tej pracy dotyczą. My sobie wszystko znajdziemy, na pewno nikogo nie przeoczymy. Wiadomo, każdy konkurs jest z nagrodami. Nagrody będą ciekawe, obiecuję, daję wręcz słowo harcerza. Także bierzcie udział, wrzucajcie zdjęcia swoich prac plastycznych, technicznych, wszystkie D I Y, które wykorzystaliście tutaj z naszych filmików. Nie wstydźcie się, proszę, wrzucajcie naprawdę w oficjalnie tutaj w komentarze na stronie Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji, ponieważ wysłane do mnie wiadomości prywatnej, że tak powiem, nie biorą udziału w konkursie. W konkursie widzą, biorą udział tylko te zdjęcia, które są wrzucone pod tymi publicznymi postami. Także bardzo Was zachęcamy.